Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj tradycyjnie przegląd newsów, tych newsów troszkę tam będzie. Tradycyjnie, nie, jak zawsze, jak jest coś spóźnionego, no to ja tam wam parę newsów bonusowych dodaję. Teraz będzie też kilka takich newsów większych, trochę bardziej złożonych. Także mam nadzieję, że będzie się wam podobało i że to spóźnienie tradycyjne, które ostatnio jest, no to wam to jakoś tam wynagrodzi. No i co, lecimy po prostu z newsikami, nie? W tym tygodniu jeszcze tak w ramach ogłoszeń parafialnych, no to będziecie mieć recenzję powieści Nie mów nikomu Harlana Cobena. Ona będzie jakoś gdzieś w tygodniu, ja już po książkę kończę czytać. Recenzja raczej będzie pozytywna, no bo wiadomo, to jest świetna powieść, jeden z największych bestsellerów autora. Także podejrzewam, że wielkich nowości tutaj, nowego spojrzenia jakiegoś nie wniosę. Natomiast mam nadzieję, że ci, co wolą recenzję książek, no to sobie posłuchają, nie? W tym tygodniu jeszcze. Także w każdym razie przechodzimy do newsików. No i zaczynamy, nie? Pierwszy taki news, najważniejszy, którym żyje obecnie cała Polska, no to jest wypowiedź pana Grzegorza Brauna pod adresem pana ministra Niedzielskiego. Ogólnie tam chodziło o to, że pan Braun bardzo mocno skrytykował pana Niedzielskiego, po czym gdy już został odwołany z mównicy, no to tam zaczął mówić do pana Niedzielskiego słowa będziesz wisiał, nie? I generalnie on tam się odwoływał w tych wypowiedziach swoich do Norymbergi, do rzeczy typu zbrodnie przeciwko ludzkości i tego typu rzeczy. No i generalnie wiele osób właśnie wzięło to jako groźby pod adresem pana ministra, że pan Braun po prostu grozi panu ministrowi i po prostu, nie wiem, no popełnił przestępstwo, nie? No bo groźby karalne, no to już jest przestępstwo, nie? Pan Grzegorz Braun za te wypowiedzi tam został ukarany przez prezydium Sejmu. Tam nie będzie przez jakiś tam czas dostawać diety, zaraz wam to dokładniej wyjaśnię.
Tak, został ukarany przez najwyższą karą, jaka może być wydana przez Prezydium Sejmu. Jest to 6 miesięcy obniżenia uposażenia o 50% i 6 miesięcy odebrania całkowicie diety poselskiej. <clears throat> Nie ma większych kar finansowych dla posłów. To jest największa, jaka może być. No i tak, co ja sądzę o tym? No, generalnie wiecie, ja jak wiecie, to zwolennikiem kary śmierci nie jestem. Natomiast uważam, że to, jak pan Niedzielski zarządza służbą zdrowia w dobie kryzysu, w dobie epidemii, <clears throat> to jest kompletna porażka i pan Niedzielski powinien za to odpowiedzieć karnie. Więc tutaj uważam, no tak, no co do kary, no to tutaj można dyskutować, jaka ta kara powinna być za sposób zarządzania właśnie przez pana Niedzielskiego. Natomiast zgadzam się z tym, że pan Niedzielski właśnie powinien ponieść odpowiedzialność karną. Wypowiedź pana Brauna moim zdaniem jest zbyt emocjonalna, no i mi się ona do końca nie podobała. Nie tylko chodzi o to, że on tam o karze śmierci gadał, o wieszaniu i tak dalej. Natomiast no po prostu to jest taka wypowiedź tego typu, która daje po prostu paliwo konkurentom politycznym. Teraz po prostu PiS będzie się darł, że patrzcie, grożą ministrowi zdrowia, wariat po prostu z Konfederacji wygrażał śmiercią i w ogóle jak tak można, no i w ogóle co to ma być, nie? Tam już tam zostało skierowane po prostu zawiadomienie do prokuratury. Co prokuratura z tym zrobi? Nie wiem, moim zdaniem to nie były groźby karalne, niemniej ta wypowiedź po prostu była przesadna troszkę, bo nie, po prostu należało użyć łagodniejszych słów. To samo można powiedzieć w taki sposób, by po prostu nikt nie mógł tego wziąć za groźby karalne, czy za jakieś tam inne złe rzeczy, nie? No niestety pana Grzegorza Brauna poniosły emocje no i powiedział to, co powiedział, nie? Włączyłem sobie lampkę, nie? Żeby była lepsza jakość, bo trochę już się zaczyna szarówka robić i po prostu, żebyście mogli lepiej widzieć. Nie chciałem dużego światła włączać.
I tyle. Także tutaj po prostu mam mieszane uczucia co do tej wypowiedzi. Kolejna taka rzecz to jest politycy, to, że politycy z partii PiS, PO, PSL no, zrobili sobie balangę, byli właściwie na balandze urodzinowej u pana Roberta Mazurka, dziennikarza, nie? I generalnie właśnie politycy zamiast tam pracować, no to tam poszli do tego pana Mazurka, tam na te urodziny. No i po prostu ich dziennikarze tam Faktu na tym przyłapali. Ogólnie polecam w artykule poczytać tłumaczenia panów posłów, dlaczego ich nie było w Sejmie, nie? No, po prostu mi się najbardziej w artykule Faktu, ja wam dam linka oczywiście poniżej, natomiast mi się najbardziej podobało tłumaczenie pana Marka Suskiego z PiSu, które brzmiało mniej więcej tak, że nie było mnie w Sejmie, bo miałem inne obowiązki. No i teraz, jak nie wiem, ja się spóźnię do pracy, jak wiecie, pracuję w sklepie z meblami, z narzędziami, no to też tak, jak się mnie szef, którego serdecznie pozdrawiam, zapyta, czemu się spóźniłeś, no to powiem, no nie przyszedłem, no bo miałem inne obowiązki, no i co, no i inne obowiązki miałem, no sorry, no nie. <laughs> Te tłumaczenia są zabawne. Oczywiście, kim jest Robert Mazurek, no to wszyscy wiecie, to jest dziennikarz z RMF-u. On tam prowadzi audycję właśnie, gdzie rozmawia z politykami. No i generalnie no zabawna sprawa, nie? Z tym, że tam dziennikarze to nagłośnili, nie? Brawa dla dziennikarzy Faktu i tyle. Kolejna taka rzecz, no to jak wiecie, TSUE już nałożyło karę finansową dla Polski. Chodzi o wydobycie węgla w kopalni Turów, no nie? No bo na tą kopalnię się tam skarżą Czesi, że im ta kopalnia w ogóle przeszkadza, truje i w ogóle stanowi zagrożenie dla ich środowiska. <clears throat> No i generalnie oni się o to kłócili z Polską.
No i po prostu Polska będzie musiała płacić za to właśnie karę finansową w postaci 500 tysięcy dziennie, tysięcy euro. Oczywiście to zapłacimy my podatnicy, tego nie zapłaci pan Kaczyński, pan Morawiecki, to zapłacimy my z podatków. Powinniśmy się jakoś dogadać z Czechami. Oczywiście nie powinno być mowy o zamykaniu kopalni, ale nie powinno być też tak, że idziemy po prostu na całość, no i po prostu, że jesteśmy karani, nie? Za to, że wydobywamy węgiel, nie? Nawet jeśli to trochę tam truje sąsiadom, no to no niestety, no kopalnie mają to do siebie, nie, że trują. I ja generalnie jestem osobą, która do tych wszystkich tam rzeczy, typu, nie wiem, zatrucie środowiska, ma takie no, dość frywolne podejście. Ja na przykład, nie wiem, nie wierzę w weganizm ani w globalne ocieplenie. Uważam, że to są pierdoły, którym nie należy sobie zawracać głowy. Natomiast no, jeżeli prowadzimy jakieś negocjacje na arenie międzynarodowej, no to powinniśmy jakoś tam stawiać swoje po prostu swój interes narodowy, natomiast no i powinniśmy to jakoś negocjować, nie? W jakiś normalny sposób, a nie żeby po prostu się narażać na niepotrzebne jakieś kary, nie? Ja wierzę, że we wszystkim da się dogadać z drugą stroną. Kolejna taka rzecz, no to jest bardzo głupia wypowiedź pana Janusza Korwina-Mikkego. Chodzi o kwestię ludzi, którzy krzywdzą dzieci, nie? O zboczeńców, którzy tam nadmierne po prostu uczucia względem dzieci posiadają. No i pan Janusz Korwin-Mikke stwierdził, że dziewczynki po pierwszej, że powinien być legalny seks z dziewczynkami od pierwszej miesiączki, nie? Czyli około 8 lat, nie? No bo jak 8 lat ma dziewczynka, no to już tam zaczyna troszkę tam miesiączkować. No i pan Janusz właśnie Korwin-Mikke tak stwierdził. Generalnie on powiedział, że jest zwolennikiem natury. Wiek zgody właśnie na seks powinien się zaczynać od pierwszej miesiączki.
Stwierdził, że dziewczynki, które mają 12-13 lat, są całkiem dojrzałe, nie? No i to jest po prostu głupia wypowiedź, skandaliczna. Ja się z tą wypowiedzią absolutnie nie zgadzam. Wcześniej pan Janusz Korwin-Mikke jeszcze rozmawiał z panią Gozdyrą w programie Debata Dnia. Tam chodziło o te wypowiedzi pana Brauna o panu Niedzielskim. Pan Korwin-Mikke tam się nie zgodził, żeby tam przepraszać za wypowiedź pana Brauna, no i tutaj akurat się zgodzę, że nie powinien przepraszać. Natomiast to, co właśnie mówił o dziewczynkach, o spółkowaniu właśnie z nieletnimi, no to jest po prostu według mnie skandaliczna wypowiedź i głupia. Ja się z tą wypowiedzią absolutnie nie zgadzam, nie ma mojej zgody na spółkowanie z dziećmi, nie na żadne tego typu rzeczy, nie wiem, małżeństwa czy nie wiadomo co. No i tyle, nie? No po prostu ta wypowiedź jest idiotyczna i tyle. I najlepiej skończyć się na jej temat wypowiedzi. Kolejna rzecz, to jeszcze troszkę tak wrócę do kwestii związanej z panem Braunem, ponieważ no, zwolennicy pana Brauna, po tym jak pan Braun został ukarany, no, zrobili zrzutkę dla pana Brauna, żeby on po prostu nie zbankrutował podczas tej kary, kiedy nie będzie dostawać diet poselskich i tam uposażenia. Zrobili po prostu zbiórkę pieniędzy w niedzielę 19 września. No i zebrali ponad 134 tysiące złotych. No jest to ładny wynik, widać, że pan Braun ma poparcie wśród swojego elektoratu. Ja oczywiście pana Brauna pozdrawiam. Nie ze wszystkim się z nim zgadzam, w wielu kwestiach chyba mam zupełnie inne poglądy. No ja, jak wiecie, jestem anarchistą, agorystą, wolnościowcem, niekoniecznie prawicowym, niekoniecznie konserwatywnym. To też, no, trudno, żebym się we wszystkim z panem Grzegorzem Braunem zgadzał. Niemniej jednak lubię słuchać jego wypowiedzi, lubię słuchać, co ma do powiedzenia. No i tyle, nie? Generalnie dobrze, że właśnie internauci stanęli po jego stronie, no bo wiecie, Z mównicy poselskiej poseł powinien móc powiedzieć wszystko. W ogóle poseł w ramach sprawowania mandatu powinien móc mówić kompletnie wszystko. Nie powinno być tutaj żadnych ograniczeń wypowiedzi. Jeśli poseł powie jakąś głupotę, no to po prostu powinny mu to media wytknąć, że tak jak panu Januszowi z tymi dziewczynkami ośmioletnimi, że po prostu poseł ten i ten powiedział głupotę taką i taką, nie? I po prostu pokazywać, gdzie to jest głupie, nie? Natomiast nie powinno być jakichś takich zakazów. Ja w ogóle jestem przeciwko karaniu za wypowiedzi, jak wiecie. Zakazane jedynie powinno być oszczerstwo, nie? Jeżeli kogoś pomawiamy o jakieś czyny zakazane, czy o jakieś czyny takie, które powszechnie uchodzą za uwłaczające, takie właśnie, wiecie, nie? Które no, są potępiane po prostu społecznie, nie? No to wtedy powinien taki ktoś móc domagać swoich praw w sądzie cywilnym, domagać się przeprosin, jakiegoś tam zadośćuczynienia pieniężnego. Sąd karny, no to jeżeli już by miał być, no to jeżeli taka osoba by się migała z przeprosinami, nie? No chyba że ta osoba by udowodniła niezbicie, nie? Że na przykład osoba popełniła, o której tam powiedział, że popełniła tam takie i takie przestępstwo, że rzeczywiście popełniła, nie? Nie wiem, dałby nagranie czy cokolwiek, nie? Natomiast w innym wypadku absolutnie nie powinno się karać za wypowiedzi, a w ogóle, nie? A już tym bardziej właśnie posłów, polityków, no, którzy powinni po prostu móc mówić co chcą. Tak samo w kwestii wypowiedzi tej głupiej pana Janusza, nie? No, powinno się po prostu wytykać, że on powiedział głupio i tyle, a natomiast nie powinno się karać takich wypowiedzi, ponieważ no, politycy powinni mieć prawo głosić swoje przekonania polityczne. W ogóle wszyscy ludzie powinni móc głosić swoje przekonania polityczne, nawet jeżeli te przekonania są niemiłosiernie durne i szkodliwe, nie? I tyle. Kolejna taka rzecz, no to <clears throat> są ostrzeżenia Konfederacji przed Nowym Ładem. To chodzi o ten nowy system gospodarczy, który nam proponuje partia PiS. Generalnie pan Sławomir Mentzen po prostu wyjaśnił, że ten projekt po prostu jest jednym wielkim bublem prawnym.
Że on generalnie to obniży opodatkowania ludzi bogatych, natomiast po prostu ludzie biedniejsi czy klasa średnia będzie płacić niebotyczne podatki. I to jest prawda. Żadne takie jakieś regulacje gospodarcze czy podatki, one nigdy nie obciążały i nigdy nie obciążą bogaczy. Oni nigdy nie dotkną bogatych, bo bogatych po prostu stać na to. Nawet jeżeli tam dostaną jakąś grzywnę, no to się z tego wypłacą. Oni po prostu tego nie odczują w żaden sposób. Natomiast klasa średnia, no to już jak dostanie, nie? Po głowie. I to jest po prostu niesprawiedliwe. Każdy normalny kraj dba o klasę średnią, no bo to są mali i średni przedsiębiorcy, nie? I oni po prostu są w państwie takimi przedsiębiorcami najważniejszymi, bo ich jest po prostu najwięcej i oni po prostu utrzymują po prostu państwo. Milionerzy na ogół tam wyjeżdżają za granicę z pieniędzmi, tam mają tam jakieś w rajach podatkowych, nie? Są zarejestrowani. No i oni nie płacą aż takich podatków w Polsce, nie? Czy te firmy zagraniczne, czy inne. To są dużo mniejsze kwoty niż to, co płaci klasa średnia. I to jest po prostu dużo mniejszy udział tego. I tutaj pan Mentzen bardzo dobrze to wyjaśnił. Mam nadzieję, że po prostu PiS za to, co robi z gospodarką, nie zostanie wybrany na przyszłą kadencję. Ale tutaj też jest ważne, żeby się po prostu partie polityczne dogadały, nie? Zwłaszcza te takie pozasejmowe i antysystemowe, które się domagają po prostu radykalnych zmian w Polsce. One powinny się jak najbardziej ze sobą dogadać, zwłaszcza wolnościowcy, na tej stronie wolnościowej powinno być jakieś wspólne dogadanie się. Pan Paweł Tanajno, pan Żółtek, panowie z partii Możemy, z partii Libertariańskiej. Oni powinni się dogadać i zrobić taki antysystemowy, taki liberalny ruch, który by poszedł wspólnie do wyborów, nie? Pan Żółtek by tam reprezentował też skrzydło bardziej konserwatywne, monarchistyczne.
Reszta partii tam by inne skrzydła reprezentowały i po prostu zrobić po prostu wspólną listę. Może nawet się i dogadać z Konfederacją, może kogoś wziąć z Lewicy. No po prostu zrobić jak najszerszy taki ruch. Albo chociaż przynajmniej w tych partiach pozasejmowych. Jeszcze jest Partia Piratów, jeszcze jest kilka innych środowisk, z którymi można by się było dogadać. Tam środowisko wokół pana Armanda Ryfińskiego. Nie wiem, czy ono jeszcze działa, ta ich partia Normalna Polska, czy coś takiego. Ale z nimi też by się mogli dogadać, po prostu zrobić jakiś wspólny front. Takie jest moje zdanie. Kolejna rzecz, no to, która się odbyła, no to były protesty medyków w tym tygodniu. Ogólnie medycy domagali się podwyżek, domagali się pieniędzy. Generalnie faktem jest, że medycy są przepracowani i zmęczeni, zwłaszcza podczas właśnie epidemii, no i po prostu no jest zrozumiałe, że się domagają większych pieniędzy za to, za swoją pracę. Na pewno po prostu rząd powinien się z nimi według mnie dogadać. Ale też podczas tych protestów jest też tak, że większość ludzi popiera te protesty medyków, większość ludzi chce, żeby na służbę zdrowia szła większa ilość pieniędzy, bo na pewno powinna iść większa ilość pieniędzy, no bo to po prostu nie może być tak, że medycyna jest na samym końcu, jeśli chodzi o finansowanie, no nie? Zwłaszcza jeśli mamy właśnie ten system oparty na szpitalach właśnie publicznych, nie? No to powinno jednak to hulać jak najlepiej. Jest też taka sprawa, że podczas tych protestów doszło do tragedii. No, zmarł 94-letni mężczyzna. Bodajże z tego, co przekazują media, no to był były chyba żołnierz. On generalnie dokonał samookaleczenia środkami pirotechnicznymi. Niektórzy po prostu na początku tam podejrzewali, że on się zastrzelił, czy próbował się zastrzelić. Ostatecznie tam doszło do tego, że to były jakieś środki pirotechniczne, no i on w wyniku tych okaleczeń zmarł. On tam zostawił list, że właśnie, żeby nie protestować przeciwko PiS-owi, że medycy powinni przestać protestować i generalnie twierdził, że PiS po prostu wie, co robi. Ja się no, nie zgadzam z formą protestu tego pana, uważam, że to jest dziwne.
To też pokazuje, jakich fanatyków ma partia PiS, no nie? Że ten pan bodajże chorował, z tego co mówią media, na raka, no nie? No i taki starszy pan zamiast spędzić te ostatnie chwile z rodziną, tam z wnukami jakimiś, z bliskimi, no to wolał pójść zrobić sobie krzywdę na proteście, nie? To pokazuje, jakimi fanatykami są niektórzy wyborcy PiS. No pewnie w innych partiach też pewnie są jacyś fanatycy, nie? Niemniej no tutaj PiS po prostu powinien jakoś się do tego ustosunkować, moim zdaniem, ponieważ ewidentnie widać, że to jest jakiś ich bardzo skrajny zwolennik. No i po prostu PiS ponosi winę za radykalizowanie takich ludzi, nie? PiS generalnie stosuje taką metodę trochę dziel i rządź i mi się ta metoda rządzenia PiSu absolutnie nie podoba. No i po prostu pan Kaczyński powinien za to przeprosić, że zrobił człowiekowi po prostu wodę z mózgu. Oczywiście nie chcę nikogo urazić tą wodą z mózgu, nie? No ale jeżeli ktoś dla partii politycznej potrafi wziąć i się samo okaleczyć, czy dokonać samobójstwa w obronie tej partii, no to to świadczy o tym, że ten człowiek jest naprawdę bardzo fanatyczny na punkcie tej danej formacji. I ta formacja po prostu ponosi według mnie za jego działania w jakiś sposób tam odpowiedzialność, nie? Że po prostu politycy PiS w wielu kwestiach po prostu nakręcają ludzi i to po prostu mi się absolutnie nie podoba tutaj. To jest tyle, jeżeli chodzi o moje wypowiedzi. Dajcie znać, co o tym myślicie. Zapraszam do komentowania, zapraszam do udostępniania moich vlogów, gdzie możecie. No i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. W tym tygodniu, jak już mówiłem, będzie jeszcze recenzja powieści Nie mów nikomu Harlana Cobena. Za co się wezmę następnego, no to tam zobaczymy. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, kochani. Pa, pa.